Strażacy, Straż Pożarna jako służba pełniąca obowiązki dla społeczeństwa w ten sposób oddała hołd osobom poległym w katastrofie. Wielu osobom, które znaliśmy, między innymi właśnie przede wszystkim panu prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej. W taki sposób, jaki możemy, czyli uczczenie minutą ciszy, przenośni ciszy. No są to sygnały alarmowe. Oddaliśmy hołd osobom poległym właśnie w katastrofie.